Kibicuj ładnie, no machaj rączką. O, brawo!
No można było coś wziąć, rzeczywiście nie pomyślałam. Dzwonek też mamy jakiś. Ale gdzieś tam trzeźwo. trzynaście minut biegnie, myślisz?
Kto biegnie? Polska i kto?
No to sami Polacy.
No nie wiem.
Brawo, brawo, już niewiele zostało. Nie poddajemy się, uśmiech na twarzy i do przodu. Prawie meta! Świetnie! Brawo!
Bieg na Monte Cassino, teraz Bieg Niepodległości, kolejna dycha zaliczona.
Tak jest. No to jest o tyle ważne, że Dzień Niepodległości, fajnie by było, żeby jak najwięcej ludzi w mundurach, ale nie tylko, wzięło udział, bo jednak jest to godne, wspaniałe i ciekawy sposób na uczczenie tego dnia. Myślę, że tak jak w takich naszych kluczowych dla Polski miejscach, czy Monte Cassino, czy biegi niepodległościowe, no świadczą o naszym stosunku do historii, do naszej tradycji, no i przede wszystkim świadczą o nas samych, jak bardzo jesteśmy przywiązani do spraw patriotycznych.
dwudziesty szósty Bieg Niepodległości i po raz pierwszy pod patronatem, pod honorowym patronatem ministra Obrony Narodowej.
O tak, to jest rzeczywiście wydarzenie, uważam, i myślę, że chyba tak będzie już w kolejnych latach. W ubiegłym roku, kiedy startowałem, byłem dumny, że jestem jednym z kilku tysięcy. Dzisiaj ponad piętnaście tysięcy osób, które wzięły udział w dzisiejszym biegu. Myślę, że to jest dopiero początek, a ta masówka chyba dopiero przed nami, bo wiele osób deklarowało jednak, że chciałoby wziąć udział, a z różnych przyczyn może nie, nie dojechali, nie, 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 nie zapisali się, a to wszystko przed nami.
W tej rekordowej liczbie uczestników pokaźna grupa z M O N-u. Drużyna M O N liczyła około dwustu siedemdziesięciu zawodników.
Tak, liczyliśmy początkowo, że będzie grupa stu pięćdziesięciu żołnierzy, pracowników wojska, jednak przeszło to nasze oczekiwania, bo ogromna ilość chciała wziąć udział, dopisać się i, i wystartować. To jest, myślę, chyba taka specyficz-, taki specyficzny moment, w którym każdy, kto, kto chce, to powinien mieć jednak tą wolną wolę i wystartować, kiedy tylko taką decyzję podejmie.
A jak dzisiaj czas? Lepszy niż przed rokiem?
To właśnie dzisiaj nie chodziło o czas. Dzisiaj chodziło o to, żeby cała grupa razem wystartowała i w miarę, żeby nie odstawać za bardzo, a zmieścić się w granicach tej jednej godziny. Rok temu zrobiłem czterdzieści dwie minuty. No, dzisiaj potraktowałem to jak dobry trening.
Ale za to jest kolejny piękny medal do kolekcji.
Tak, medal jest bardzo ładny, tym bardziej, że jednak ten element biało-czerwony jest obecny, orzeł, no
O.
To jest nie, nie do przecenienia jednak. Naprawdę fantastycznie organizatorzy zaplanowali no przede wszystkim sam, sam kształt oraz, oraz elementy wspaniałe.
I brawo, brawo, brawo dla tych, którzy bardzo lubią naszą trasę, bo bardzo długo z nią obcują. Świetnie, jakiś finisz, ostatnie pięćdziesiąt metrów. Super. Wielkie oklaski, gratulacje dla weterana naszych tras biegowych. Kolejne dziesięć kilometrów pokonane.
Ile pan ma lat? osiemdziesiąt siedem?
Piękna, wspaniała impreza, cudowny doping, podziękowania szczególne dla organizatorów, no i ten akcent militarny, to było bardzo pięknie widzieć wspaniałych żołnierzy, którzy nam dopingowali i którzy też tym, co najpiękniejsze, czyli muzyką, pomagali nam złapać oddech. Tą akcję Misja Semper Fi, realizowaną przez Fundację Dorastaj z Nami, poświęcamy naszej solidarności z rodzinami tych żołnierzy, którzy zginęli w misjach w Iraku, w Afganistanie. Oni tam nie pojechali jako na wycieczkę, tylko poświęcali swoje życie ojczyźnie. Są bohaterami naszych czasów. Chcemy zastąpić im poniekąd ojców, rodziny, doprowadzić do tego, żeby ich dzieci, żeby te dzieci mogły wejść w normalne życie. To czyni Fundacja Dorastaj z Nami. Naprawdę ogromne podziękowania dla wszystkich ludzi z tej fundacji. Dziękuję.